Bardzo ciekawe.
Na oddział trafiają dzieci i młodzież z problemami emocjonalnymi. Najczęściej są to problemy związane z depresją, czyli poczuciem niskiej wartości, brakiem motywacji, obniżonym nastrojem. Trafiają również pacjenci z samookaleczeniami. Tylko że tutaj też musimy różnicować, bo na oddział, przez to, że to jest oddział dzienny, nie przyjmujemy wszystkich pacjentów, którzy się okaleczają. Jeżeli pacjenci mają czynne myśli samobójcze i są po próbach samobójczych i w tym czasie nie były leczone na oddziale zamkniętym, nie będą do nas przyjęci, gdyż nie możemy sobie pozwolić na opiekę całodobową i pacjent musi być w stanie sam zadbać o siebie, żeby mógł uczestniczyć w oddziale dziennym.
Każdy dzień wygląda podobnie. W dni wolne od zajęć dydaktycznych, takie jak ferie zimowe czy wakacje, przychodzimy na godzinę 10:30 i zaczynamy od społeczności terapeutycznej, potem mamy warsztaty psychologiczne. Natomiast dzisiaj chciałem się skupić na dniach szkolnych, więc przychodzimy na pierwszą lekcję do szkoły na godzinę 8:15. Po pierwszej lekcji o godzinie 9:10 zaczynamy społeczność terapeutyczną. Społeczność polega na tym, że zbierają się wszyscy pacjenci, psychologowie i lekarze na oddziale. Rozmawiamy o różnych problemach, które pojawiają się w klasach, wyjaśniamy różne konflikty, uczymy się wypowiadać, udzielać swojego zdania. No i można również, jakby doceniamy różne aktywności pacjentów. Można dawać różne prace na społeczności. Mogą to być prace różne artystyczne, plastyczne, mogą to być jakieś rzeźby, jakieś uszyte obrazki, różnego rodzaju aktywności doceniamy, dając jednego plusa.
Do zadań dyżurnego należy m.in. podlewanie kwiatów, zmienianie daty w kalendarzu, ustawianie krzeseł i zapytanie się wszystkich na społeczności, czy zmienili buty. Sekretarz jest osobą od papierkowej roboty, sprawdza obecność, wpisuje plusy, procedury i jest odpowiedzialny za segregator z tymi wszystkimi dokumentami. Natomiast przewodniczący prowadzi całą społeczność.
Dzień dobry, rozpoczynamy dzisiejszą społeczność. Czy są jakieś sprawy? Możesz. Czy ktoś ma jeszcze jakąś sprawę? Eliza?
Moja sprawa jest dość delikatna, ponieważ usłyszałam, że moja niby przyjaciółka mnie obraża. Słyszałam to od osób trzecich.
Czy możesz powiedzieć coś więcej na ten temat?
Mówiła, że jestem strasznie głupia, że nie potrafię normalnie usiedzieć w miejscu oraz nazwała mnie świnią.
Ale kto to był w ogóle?
Na społeczności terapeutycznej spotykamy się my, zespół, młodzież, która jest w różnym wieku. Stanowimy taką społeczność, która ma na celu przede wszystkim wspieranie się, rozwiązywanie problemów, naukę rozmawiania o tym, co jest trudne. Na społeczności osoby starsze często są takim przykładem dla młodszych. Społeczność też jest elementem takiej pracy terapeutycznej, pracy nad sobą i taką możliwością sprawdzania się na tle innych osób i dlatego też młodzież dajemy taką możliwość przewodniczenia w społeczności, podejmowania się ról, żeby też w przyszłości, kiedy wyjdzie z oddziału, no, sobie radziła w takich różnych trudnych społecznych sytuacjach, w sytuacjach, kiedy jest się narażonym na ocenę innych.
Yeah?
Yeah?
Yeah, of course.
Okay. Do you want to ask me something?
No.
No. So let's get down to business.
Okay.
Well, bywa różnie, bywa różnie. Czasami jest dosyć ciężko, tak, no bo ten stan zdrowia uczniów, pacjentów jest różny. Czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. No ja jakby z racji wykonywanego zawodu też mam pewne problemy, ponieważ, to znaczy jako nauczyciel językowy, o tak powiem, ponieważ jesteście w grupach tak o różnym poziomie zaawansowania, tak, więc to jest dla mnie taki też duży problem. A poza tym jest w ogóle super pięknie i
To jest takie trochę dziwne kryterium, bo tak naprawdę to artysta decyduje o tym, czy coś jest otwarte, czy zamknięte, nie? Bo to trudno ocenić. Mógłby namalować tutaj motylka i okazałoby się, że jeszcze zmieści z 5 motylków, prawda? Więc trudno tak naprawdę orzec. Ale jeżeli ta kompozycja jest zaplanowana na przykład w jakiejś strukturze, w jakiejś ramie. Ja jestem takim nauczycielem misiowym, powiedziałabym. Jestem otoczona pluszowymi misiami. Moja misja jest taka, że ja nie chcę być nauczycielem, który próbuje przestraszyć ucznia. Chcę być blisko ucznia. Wiadomo, że muszę zrobić pewne rzeczy. Materiał taki programowy bardzo mnie obchodzi i wiadomo, że muszę uczniów przygotować do egzaminu, ale człowiek jest dla mnie najważniejszy i to jest misja tej szkoły. To psychika tego młodego człowieka, jego potrzeby, jego lęki, to jest dla mnie najważniejsze. I to, czy to będzie teraz już i w przyszłości szczęśliwy człowiek, czy osiągnie to, czego będzie chciał, a to, czy pochłonie lalkę, czy nie, jest owszem dla mnie ważne, bo to jest jakiś środek na drodze do tego rozwoju, ale no nie cel, nie cel. I mam taką nadzieję, bardzo bym chciała, żeby tak było, żeby uczniowie czuli się jak w domu. Wiadomo, że przychodzą z różnymi sprawami i chcę, żeby to był dla nich dom.
Stworzenie Adama Buonarroti.
Portret Panny Młodej z Pompeji.
Malowidło czarnofigurowe na wazie.
Malowidło Lascaux.
Malowidło z grobowca w kopalni polowania na ptaki.
Van Eyck, portret rodziny Arnolfich.
Stworzenie Adama Buonarroti.
Malowidło Lascaux.
Sporo osób podczas przerw ucina sobie drzemki na naszej kanapie, parzymy sobie herbatki, gramy w gry. Na długiej przerwie sporo osób idzie na obiad lub na dwór do sklepu za rogiem. I na pewno jest dużo spokojniej niż w normalnych szkołach.
Jakby przede wszystkim nie możemy wchodzić tutaj w związki. No i jakby zachowania seksualne są tutaj totalnie niewskazane. Nie możemy też pić, nie wiem, ogólnie rzeczy z kofeiną, jakby kawy, także strasznie tego żałuję, bo zawsze rano sobie ją piję. Albo na przykład nie możemy też pić coli, nie wiem, czegokolwiek. I co? I nie możemy też zdecydowanie wnosić ostrych narzędzi, czyli właśnie jakieś cyrkle, nożyczki, temperówki, bo to po prostu grozi pacjentom.
No, początki z oddziałem na pewno proste nie były, bo różni się to diametralnie właściwie, przynajmniej na to pierwsze spojrzenie szkoła różni się od normalnej, typowej szkoły, do której większość z nas chodziła. No, byłam bardzo zniechęcona, ale to dlatego, że jeszcze nie wiedziałam, że tak naprawdę to tutaj się odnajdę i poczuję bezpiecznie. No, z pewnością chyba pierwszą rzeczą, na którą się zwraca uwagę, to większość dzieci chodząca w kapciach. I to, że większość osób wygląda jednak bardzo oryginalnie i jakoś ma dużą potrzebę wyrażania siebie poprzez wygląd.
No, oddział definitywnie daje mi poczucie bezpieczeństwa, czego nie dostałem na przykład w normalnej szkole, gdzie od nauczycieli zawsze były jakieś skargi na mój temat, dokuczali mi wszyscy, a tutaj naprawdę jest bardzo dużo dobrych osób, które zawsze ci pomogą.
Mimo to, że jesteśmy z innych szkół, nauczanie jest dostosowane do naszych potrzeb, przez co mamy możliwość zaliczania naszych przedmiotów ze szkoły macierzystej.
Przebywamy tutaj z osobami, które bardzo często mają podobne problemy do nas. Musimy te wszystkie problemy próbować przeżywać razem. Jest o wiele łatwiej, jeżeli z kimś się stara przebyć swoje problemy. Bardzo dobrze się tutaj rozumiemy ze wszystkimi osobami. Razem spędzamy często czas na przerwach, poza przerwami. Dużo osób utrzymuje kontakty poza szkołą.
No, oddział pozwala mi na skupienie się na swoich problemach psychicznych, lekach i z ogólnymi trudnościami związanymi z życiem. Każdy pacjent ma swojego opiekuna, który też jest psychologiem, którego zawsze można poprosić o rozmowę, wsparcie. Pacjenci także otrzymują możliwość terapii indywidualnej lub grupowej, dzięki którym można się zetrzeć ze swoimi problemami.
One day, baby, we be old. Oh, baby, we be old and think about the stories that we've even told.
One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think about the stories that we haven't told.
Poza oddziałem gram na ukulele, śpiewam, chodzę na zajęcia aktorskie, czytam książki i spotykam się z przyjaciółmi. I rozwijam ogólnie swoje pasje.
Cóż, zwykle rozwijam swoje pasje typu rysowanie albo jazda konna, ale najczęściej też mam zajęcia dodatkowe i wyrównawcze, takie jak matematyka oraz język angielski.
Mam cechy syndromu Aspergera.
Mam ADHD.
Mam lęk społeczny.
Mam nerwicę natręctw.
Mam ataki paniki.
Mam depresję.
Mam FAS, czyli alkoholowy zespół płodowy.
Mam PTSD, czyli zespół stresu pourazowego.
Mam zespół Aspergera.
Zespół Aspergera to, tak w skrócie mówiąc, autyzm wysoko funkcjonujący. Różni się tym od autyzmu, że osoby z Aspergerem często są przeciętnej inteligencji albo ponadprzeciętnej oraz nie mają cech takiego typowego upośledzenia. Ja, jak i wiele osób z Aspergerem lub jego podejrzeniami borykamy się z różnymi problemami, na przykład z problemem z utrzymaniem relacji albo z nieprzystosowaniem społecznym. Również charakteryzuje się to taką rutynowym zachowaniem i trudnością w zmianach. I często osoby z Aspergerem, w tym ja, mamy ścisłe jakby zainteresowania skupiające się na jednym temacie, na przykład na dziedzinie nauki lub czegoś w tym stylu. Na oddziale mamy również grupę aspergerową.
Chciałabym opowiedzieć, jak wygląda grupa na oddziale. Ćwiczymy umiejętności społeczne, procesy poznawcze, dostosowanie się do sytuacji, aby było nam łatwiej funkcjonować w społeczeństwie. Rozmawiamy o tym, co się dzieje aktualnie u nas i na oddziale, o tym, z czym mamy trudności i jak sobie z nimi radzić.
Objawia się u mnie nadpobudliwością i w domu agresją. Nie mogę się skupić na lekcji. Jestem nadpobudliwy, trzęsę się. Nie mogę usiedzieć w miejscu.
PTSD jest stresem wywołanym na skutek jakiegoś traumatycznego przeżycia. Na pewno jest duży problem ze snem. Bywają ataki wybuchu, ataki paniki. Często myślę o osobie, która mi coś zrobiła.
Jadąc na przykład w tramwaju, mam myśli, że ona stoi obok mnie i widzę tą osobę w drugim człowieku, ale jest to inna osoba, tak? Ale ja to widzę po prostu. I wtedy dostaję takiej ataki stanu lękowego, takiego ataku, że muszę na przykład czasami wyjść z tramwaju i przez to się spóźniam, tak? Na przykład na lekcję.
Jest wiele codziennych przykładów, które po prostu w skrócie utrudniają mi życie. Takich jak na przykład to, że na co dzień nastawiam sobie miliard budzików, które muszę przestrzegać, bo one po prostu przestrzegają mojego życia. Jeżeli coś nie pasuje, ja po prostu jestem załamana i nie wyjdę z domu. Jeżeli na przykład nie uda mi się ukończyć dobrze makijażu albo nie umyję włosów, czy też nie ubiorę się w dobry sposób, ja po prostu nie wyjdę z domu, nie ma opcji po prostu. Na przykład też jak gdzieś się spóźnię, ja po prostu potrafię, wolę nigdzie nie pójść, niż właśnie się spóźnić, bo czuję, że to po prostu sprawi, że ktoś mnie oceni. Jest też taki przykład, że na przykład liczę schody, <laughs> to jest śmieszne, ale po prostu no jakby ja muszę przechodzić poszczególne stopnie, żeby po prostu je przeliczyć, bo nie wiem, mam po prostu taką potrzebę wewnętrzną. Cały czas praktycznie myłam ręce. Po każdym po prostu, po każdej czynności czułam, że mam brudne ręce. Tak samo zresztą po każdej czynności czułam, że mam brudne ciało i musiałam się myć parę razy dziennie.
Na początku wygląda to tak, że jestem zazwyczaj w domu sama. Bardzo dużo myślę i zaczyna się od lęku. Czuję, że w mojej głowie to jest coś ogromnego, jakbym umierała, a inni czuję, jakby tego nie zauważają. Jakby tego nie zauważali. Fizycznie to tak się objawia, że cała się trzęsę. Nie umiem wydusić z siebie płaczu.
Ogólnie myślę, że wszystko zaczęło się od tego, że przestałam chodzić do szkoły. Miałam duże problemy też ze snem, dlatego bardzo często zasypiałam i nie chodziłam na pierwsze lekcje. Też ze strony szkoły, no wiadomo, miałam duże zaległości, miałam bardzo małą frekwencję, więc stresowałam się tym strasznie i myślę, że to wszystko jakby nasilało, tylko bardziej się dołowałam. Właśnie takie długotrwałe uczucie smutku, Taka uczucie też pustki, taka trochę apatia, bardzo duże wahania nastrojów, że mogło być super, a zaraz potem jakaś naprawdę bardzo mała rzecz potrafiła po prostu wpędzić mnie w histerię, płacz, właśnie takie ataki trochę paniki, płaczu. To też jest bardzo częsta rzecz. Też stany lękowe, że na przykład potrafiłam budzić się w nocy i mieć wrażenie, że ktoś jest w pokoju, chociaż podświadomie wiedziałam, że nikogo nie ma albo że coś słyszę. Tak samo na przykład jak byłam sama w mieszkaniu, to były momenty takie, że potrafiłam zamknąć się w łazience albo zapalać wszystkie światła w domu lub musiał lecieć jakiś telewizor, żeby tylko nie było takiej głuchej ciszy. Więc no, tak to mniej więcej wyglądało.
Moja matka w ciąży piła alkohol, to tak wpłynęło na mnie. Nadpobudliwość, jakieś problemy w nauce, takie wahania nastrojów, które naprawdę utrudniają życie. Jestem bardzo podatny na uzależnienia ze wszelkiej strony, czy to od alkoholu, czy papierosów. Czasami bardzo szybko mówię i niewyraźnie, więc też jest taki trochę problem komunikacyjny. No też w szkole mam niedostosowanie społeczne.
Staram się unikać komunikacji miejskiej, dokładniej w sumie tramwajów zapełnionych, bo bardzo źle się czuję w otoczeniu dużej liczby osób. Nawet nie tyle co w tramwaju, co w pomieszczeniu. Dlatego też w pewnym momencie miałam problem z chodzeniem do szkoły. Był okres, kiedy nie wychodziłam w ogóle z domu. Nawet żeby pójść do sklepu, to moja mama albo moja siostra musiały wychodzić.
Około 9 miesięcy.
Niecały rok.
Pobyt na oddziale pomógł mi w nabraniu większej pewności siebie, w głośniejszym mówieniu, nawiązywaniu i podtrzymywaniu relacji z innymi osobami. Też czuję się teraz bardziej pewnie w kontakcie z innymi ludźmi i lepiej się czuję w społeczeństwie.
Dostałam tutaj bardzo dużo wsparcia, mnóstwo empatii. Oddział poprawił moją świadomość na temat samej siebie, nauczył żyć i radzić sobie z zaburzeniami, które mam. Do tego stopnia, że jestem w stanie teraz jakoś w miarę normalnie funkcjonować, radzić sobie.
Nie oceniajcie po pozorach.
Reagujcie na niepokojące sygnały.
Myślcie o tym, co robicie, bo wiele osób przez traumatyczne przeżycia w domu czy w szkole wpada w depresję i nie mają na to żadnego wpływu.
Nie bójcie się prosić o pomoc.
To, że ktoś jest młody, nie oznacza, że nie wie nic o życiu.
Objawy choroby u każdego mogą wyglądać inaczej.